Aby dodać rozgrywki Americano, wchodzimy w zakładkę rozgrywki, dodaj rozgrywki. Wpisujemy nazwę rozgrywek, na przykład Americano A2 na A3. Wybieramy system rozgrywek Americano. Typ rozgrywek, czy ma być rozgrywane indywidualnie, czy w parach. Wybieramy dyscyplinę, możemy też określić płeć. Jeżeli nic nie wybierzemy, to będą to rozgrywki otwarte. Klikamy dodaj rozgrywki. Rozgrywki muszą być zainstalowane przez administratora. Najczęściej administrator instaluje takie rozgrywki w przeciągu jednej doby. Po zainstalowaniu rozgrywek otrzymacie Państwo maila i rozgrywki powinny pojawić się w zakładce rozgrywki. Aby zacząć korzystać z rozgrywek, należy dodać kolejkę, czyli de facto dodać nowe wydarzenie. Można skorzystać tutaj z przycisku dodaj wydarzenie albo dodać wydarzenie bezpośrednio z grafiku. Wydarzenie. Określamy liczbę miejsc. Wybieramy rozgrywki, które już mamy zainstalowane. Wtedy system będzie to widział jako nadchodzącą kolejkę. Po stworzeniu takiej kolejki czy wydarzenia możemy, w zależności od tego, czy to będzie wydarzenie publiczne czy prywatne, udostępnić link na przykład na grupie WhatsAppowej. Jeżeli to będzie wydarzenie prywatne, to wtedy takie wydarzenie nie będzie widoczne w aplikacji, natomiast jak udostępnimy na grupie WhatsAppowej ten link, który możemy tutaj skopiować, to wszystkie osoby, które otrzymają linka, będą miały dostęp do wydarzenia, tak jakby znalazły je w aplikacji. Dobrze, dodamy sobie teraz testowo 4 osoby.
I w momencie, kiedy przychodzi do momentu, w którym zaczynamy rozgrywać Americano, możemy albo na telewizorze klubowym odpalić adres kluby.org TV, albo skorzystać z tego przycisku do otwierania wtyczki, albo bezpośrednio z kolejki kliknąć przycisk uruchom. Klikamy przycisk uruchom. Zapisanych osób wybieramy, czy to mają być zgłoszenia indywidualne, czy w parach. Jeżeli wybierzemy w parach, to system automatycznie zalosuje pary. Możemy ewentualnie pozamieniać osoby i samemu ustalić te pary, albo uruchomić od razu Americano Ninja. Jeżeli indywidualnie, to nie ma to znaczenia, jaka jest kolejność, ona została wylosowana. Uruchamiamy Americano Ninja. Automatycznie przekopiują się korty przypisane oraz gracze z wydarzenia. Rozpoczynamy turniej. Wpisujemy wyniki. Po zakończeniu turnieju klikamy przycisk Send to Kluby. Jeżeli pojawi się ptaszek, to znaczy, że wyniki zostały wysłane i zapisane. Jeżeli się nie pojawi, będzie jakiś problem, to należy wyeksportować wyniki do pliku CSV i później na kluby.org je zaimportować. Po wysłaniu wyników możemy też kliknąć przycisk powrót do klubów i pojawi nam się ranking ze wszystkich kolejek, które są w ramach danych rozgrywek rozgrywane. Czyli osoby na telewizorze po wyłączeniu Americano Ninja dostaną jeszcze informację, na którym miejscu są w rankingu danego Americano. Klikając powrót, pojawia nam się wtyczka na TV, która jak będzie cały czas uruchomiona, będzie zawsze podpowiadała najbliższe wydarzenia, które można na zielono uruchomić lub na czarno, które są już rozegrane i mamy wyniki. Jeżeli będziemy chcieli uruchomić jeszcze raz, to jest komunikat, że wyniki zostały już wprowadzone i ponowne uruchomienie spowoduje nadpisanie wyników. Lepiej tego nie robić. Oraz na takiej wtyczce TV można też podejrzeć wszystkie rankingi, jakie są stworzone w naszym klubie.
I wracamy sobie teraz już do panelu. W panelu mamy kolejki nadchodzące, rozegrane, mamy ranking oraz punkty.